Moje dzisiejsze wystąpienie pod tytułem Europejskie Partnerstwo na rzecz rozpowszechniania praktyk otwartego dialogu jest jakby kontynuacją tego, co już wcześniej powiedział pan doktor Ciesielski, doktor Piróg i Jana Kastela, jako że właśnie jesteśmy mniej więcej w składzie partnerów z tego, z tegoż projektu. Ale najpierw jeszcze kilka słów o fundacji. Więc fundacja jest inicjatywą wrocławskich rodzin. Działa w obszarze psychiatrii od dwa tysiące jedenastego roku. Nasza misja. Misją jest, ażeby w oparciu o współpracę z wieloma, przepraszam, z wieloma, ojej, nie to nacisnęłam, na współpracę z wieloma ośrodkami w Europie, w Polsce przede wszystkim, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, ażeby stworzyć środowisko, w którym ludzie z zaburzeniami psychicznymi wraz z profesjonalistami, rodzinami, siecią społeczną będą, będą budzili w sobie i umacniali nadzieję, że wyzdrowienie jest możliwe. Nabierali motywacji do tego, żeby uczestniczyć w tym procesie zdrowienia. Mają, będą mieli stałe wsparcie w swojej pracy i tej drodze do zdrowia. Będą podejmowali role społeczne, mieli miejsca pracy, będą z tego swojego doświadczenia również czerpali jakby przekonanie, że są potrzebni w społeczeństwie, są potrzebni w systemie psychiatrycznym, bo dzisiaj słyszeliśmy też od Jany, że nawet taki oddział powstał w Danii. No i jeżeli będzie taka sytuacja, taka potrzeba, że trzeba będzie skorzystać z miejsca zamkniętego, żeby to była mała placówka leczenia stacjonarnego. Nazywamy ją od naszych partnerów z Niemiec pensjonat kryzysowy. Także taka jest nasza misja. Pan docent Andrzej Cechnicki rozpoczął wczoraj naszą konferencję, mówiąc, że potrzeba jest zmiany myślenia od myślenia o chorowaniu na myślenie o zdrowieniu. I taka jest też nasza idea. Więc jak to osiągnąć? Jest to bardzo trudne, ale możliwe. A przede wszystkim dlaczego możliwe? Bo jest taka zasada, która się sprawdza wszędzie. Jeżeli chcesz gdzieś dojść, to pójdź za tym, kto już tam przeszedł tą drogę, tak? Ja jestem z wykształcenia, jestem przedsiębiorcą, dwukrotnie prowadziłam projekty przenoszenia z pozycji innego kraju pewne know-how do Polski. Raz w branży informatycznej, a raz w branży rozwoju liderów. Psychiatria jest moim trzecim takim projektem i najpierw, najpierw Kraków. Chcieliśmy przenieść Kraków do Wrocławia. Potem Finlandia, Niemcy, aż cała właśnie międzynarodowa sieć, <clears throat> o której mówiła Jana, z tą siecią się spotkaliśmy w dwa tysiące jedenastym roku.
Ale zaczęło się w Krakowie, bo w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku na spotkaniu z panem Andrzejem Cechnickim i z profesorem De Barbaro usłyszeliśmy, że w Europie zaczyna się rewolucja w psychiatrii. To nie są moje słowa, to powiedział pan profesor De Barbaro. I tu hasło otwarty dialog, Finlandia, Jaakko Seikkula. Mówił wtedy, że osiemdziesiąt pięć procent pacjentów po pierwszym epizodzie powraca do rodziny, do pracy, do ról społecznych, po prostu zdrowieje. I wtedy powstało takie pragnienie, żeby przenieść do Polski również te możliwości, które mają inni. I w wyniku różnych działań w sierpniu dwa tysiące trzynastego roku rozpoczęliśmy projekt. Projekt finansowany przez program Leonardo da Vinci Rozwój przez całe życie. W tym projekcie uczestniczy sześć krajów, za chwilę powiem jakich, ale co ten projekt, jaki tytuł? Europejskie Partnerstwo na rzecz rozpowszechniania podejścia otwartego dialogu w procesie leczenia pacjentów w psychozie. Dlaczego taki projekt? Dlatego, że doświadczyliśmy, że są kraje skandynawskie, które od trzydziestu, dwudziestu pięciu lat, piętnastu pracują w tym podejściu, ale są też kraje takie jak Niemcy, Polska, Austria, które chcą się tego uczyć. Jak to zrobić? Jest to bardzo trudne. Dlatego potrzebny był ten projekt. Projekt trwa dwa lata, obejmuje udział w międzynarodowych konferencjach, wizyty partnerskie, wspólny program badawczy, programy edukacyjne, superwizję, publikacje, seminaria i jeszcze więcej. Będę mówiła za chwilę. Natomiast dziesięć, dziesięciu partnerów z sześciu krajów. Dostaliśmy dwieście piętnaście tysięcy euro na te sześć krajów, na, te, na tych partnerów. Finlandia jest koordynatorem merytorycznym, Polska, a konkretnie nasza fundacja, jesteśmy koordynatorem organizacyjnym. Jeszcze jest Dania, stąd tutaj właśnie Jana i Bierne dzisiaj, Norwegia, Niemcy i Austria. Jakie to są instytucje, to nie będę czytać, ale proszę zobaczyć. Jest jedna organizacja pozarządowa, nasza fundacja, i wszyscy pozostali to są instytucje, podmioty z psychiatrii. Także udało nam się osiągnąć coś, <laughs> wydaje mi się, naprawdę znaczącego. A pierwszy to jest Uniwersytet Jyväskylä, profesor Seikkula, a drugi to jest właśnie Szpital w Keropudas. To są dwaj partnerzy kluczowi tego, tego projektu. Dotychczasowe osiągnięcia. Otóż y, uczestniczyliśmy w osiemnastym spotkaniu takim międzynarodowym w Norwegii w tamtym roku. Sześć osób z Polski, z Wrocławia, z Krakowa i z Warszawy. Z tej instytucji profesor De Barbaro uczestniczył. Partnerstwo z, z pierwszą kliniką y, Instytutu Psychiatrii i Neurologii, Ośrodek Terapii w Środowisku. Tutaj mamy też gości na sali z tego ośrodka. Y, profesor Jacek Wciórka sygnował to partnerstwo. Partnerstwo ze Szpitalem Wojewódzkim, który reprezentuje pani doktor Piruk, y, jak również y, To, co osiągnęliśmy, to to, że rozpoczęły się szkolenia. Pan Roman Ciesielski był przed nami i przygotował pierwsze doświadczenia, my szliśmy za nim, a więc szkolenia we Wrocławiu trzydzieści trzy osoby i w Warszawie dwadzieścia pięć osób. Te szkolenia ciągle jeszcze trwają. Trenerzy doktor Werner Schütze z Berlina i doktor Renata Wojtyńska z Wrocławia. Mamy stronę internetową otwarty dialog kropka p l. Zapraszamy wszystkich, staramy się umieszczać najnowsze informacje na tej stronie. Otóż uczestniczyliśmy również w konferencji A S P S międzynarodowej, mieliśmy tam dwa warsztaty. Udział w konferencji w Helsinkach, ewaluacja w otwartym dialogu, profesor De Barbaro i doktor Michał Klapciński mieli wykład nawet. Udział w konferencji młodych psychiatrów z Europy Środkowo-Wschodniej, również warsztat był prowadzony. Wizyty studyjne u partnerów w Austrii i w Niemczech. Łącznie, łącznie dwadzieścia osób spośród uczestników kursu było na tych wizytach, przed nami jeszcze kolejne. Opublikowaliśmy dwa artykuły i jeszcze tu są kropki. Dlaczego? Że naprawdę tych działań było więcej, ale teraz już nie będę w szczegółach mówić. Natomiast ważne jest, co dalej. Otóż kończymy pierwszy rok projektu i widzimy, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co już się wydarzyło i chcemy więcej. A więc przygotowujemy dwa kolejne kursy. Jeden w Krakowie ma się w lipcu rozpocząć. Aha, na tym poprzednim slajdzie jeszcze zniknęło mi tu hasło, ale powinno być hasło, że nawiązaliśmy partnerstwo z Fundacją Rozwoju, Wspierania Rozwoju Leonardo z Krakowa. Pan prezes Mariusz Panek jest na sali, mam nadzieję. Także to jest dla nas niesamowicie istotne. Dalej. Przygotowaliśmy kurs, przygotowujemy kurs w Koszalinie, przygotowujemy kurs dla trenerów, aby w dwa tysiące szesnastym roku realizować równolegle w Polsce w pięciu ośrodkach szkolenia otwartego dialogu. Równolegle, bo widzimy, że potrzeba jest duża. W sierpniu dwa tysiące czternastego roku, za dwa miesiące, będziemy w, w, no, w Danii. Na razie dwie osoby są wpisane, w zasadzie trzy, bo doktor Ciesielski również, ale mam nadzieję, kolejni uczestnicy się wpiszą. W październiku tego roku, tu uwaga dla Krakowa, na dwa dni przyjedzie profesor Seikkula, dwudziesty czwarty i piąty październik. Tu w Krakowie będziemy robić duże seminarium. E, nasz partner z Krakowa będzie tutaj organizatorem całości. No i publiku-, opublikujemy w tym roku książkę na temat otwartego dialogu e, autorstwa profesora Seikkuli i Toma Artila. Również w przyszłym roku odbędzie się pierwsze ogólnopolskie takie spotkanie wszystkich moderatorów otwartego dialogu. To się odbędzie w marcu, a w czerwcu roz-, cała konferencja taka wszystkich partnerów tego projektu we Wrocławiu na podsumowanie dwuletniej pracy. I co, jakie mamy marzenie?
Otóż nasze marzenie jest takie, ażeby korzystając z doświadczeń naszych partnerów międzynarodowych, ale też doświadczeń, które tutaj już są w Polsce, żeby można było mówić o takiej pracy. Tu zaczerpnęliśmy poniekąd nazwę z naszej konfer- tej konferencji, chociaż tak naprawdę zaczerpnęliśmy od naszych kolegów ze Stanów Zjednoczonych. Centrum Umacniania i Zdrowienia, Empowerment and Recovery Center. Centrum, które będzie integrowało wszystkich, którzy mogą pomóc osobie wyzdrowieć. A więc i y, instytucje finansowane przez N F Z, i pomoc społeczną, i PFRON, i sponsorów, i edukację, dlatego że tylko wtedy, i to dzisiaj już powiedział doktor Ciesielski, mówiła pani doktor Piróg, tylko wtedy, kiedy wszyscy gracze, wszyscy, którzy mogą pomóc, siądą przy jednym stole i zdefiniują wspólne rozwiązanie, będziemy mogli naprawdę dawać nadzieję ludziom na wyzdrowienie. Także zapraszam jutro na seminarium. Otwarty Dialog dla niej w Polsce, kontynuacja tego, co dzisiaj, Szpital Babińskiego. I chciałabym przede wszystkim podziękować za zaufanie panu doktorowi, docentowi Andrzejowi Cechnickiemu, zaufanie wszystkim, którzy dotychczas przystąpili do kursu, którzy już pracują w tym podejściu. Dziękuję serdecznie i dziękuję.
Dziękuję.